Feliks Koneczny. O cywilizację łacińską. Nauka a cywilizacje. Za naszych czasów nabyła nauka pewnego przymiotu, który pozwala wróżyć dobrze o jej przyszłości, a mianowicie stała się skromna. Co za różnica z okresem tak niedawnym, kiedy ostatnie słowo nauki uważało się za koniec wszelkich roztrząsań, już niepotrzebnych, bo wszystko już wykryto i wszystko już wiadomo. Można było powiedzieć o nauce, że wszystkie rozumy pozjadała, a dziś słychać coraz częściej głosy odzywające się z powątpiewaniem, czy nauka i rozum, czy to to samo? Albowiem, czy wszystkie odkrycia rozumowe są dziełem nauki? Nasuwa mi się przykład pewien, radykalny, trochę drastyczny, ale stanowczy, wyrazisty. W znanym całemu światu naukowemu dziele Westermarka o pojęciach moralnych czytamy, że niektóre ludy nie dopuszczają, iżby można było być ojcem dwojga dzieci naraz. Matkę bliźniąt uważają za cudzołożnicę i zabijają przynajmniej jedno z dzieci. Przesąd ten istnieje atoli tylko u kilku ludów jako coś wyjątkowego. Czyż ta olbrzymia większość ludów prymitywnych przesądu owego niepodzielająca zawdzięcza swój lepszy sąd o owej sprawie medycynie, fizjologii, anatomii? Czy to z rozwoju nauk? Ależ u innych nie zanosi się nawet na to, żeby wiedzieli, że nauka w ogóle istnieje. Można by zebrać gruby tom przykładów i wykazać na nich wielce uczenie, że rozum nie z nauki się wywodzi, bo może działać i rozkwitać bez niej. Rozwój nauk zależy od rozwoju rozumu, a nie przeciwnie. Dość, gdy przy rozwoju nauk zyska też rozum na rozwoju. I oby zawsze tak było. Zdaniem Erazma Majewskiego geneza kalendarza wcale nie w astronomii, lecz w praktycznej astrognozji. Ani też łuku czy ognia nie wynaleziono w fizyce, lecz dopiero potem fizykę pytano, jak to i owo uwieńczyć teorią. Niebo też dopiero po jakimś czasie stało się przedmiotem myślenia matematycznego. To nie astronomia wywołała matematykę, lecz przeciwnie, dopiero potem astronomia przyczyniała się do rozwoju matematyki. Arytmetykę zaś stworzyły po prostu potrzeby rzemieślników i kupców, a następnie bankierów. Bez matematyki powstał abakus, chiński suan pan i rosyjskie szczoty. Wszystko to tedy z rozumu, bez uczoności. Całe cywilizacje istnieją bez nauki, na przykład cywilizacja turańska. Niemało atoli rozumu wymagało to na przykład, gdy sztab dżingischański tak obmyślił i obliczył działania strategiczne na wielkich przestrzeniach, że obie bitwy stanowcze roku tysiąc dwieście czterdziestego pierwszego nad rzeką Sajo na Węgrzech i pod Legnicą stoczono równocześnie, bo z różnicą ośmiu dni zaledwie co nie stanowiło żadnej różnicy przy ówczesnych środkach komunikacji i porozumiewania się.
U nas matematyka stanowi od dawna nieodzowne instrumentum strategii, ale wodzowie Temudżina matematykami nie byli. Generałowie chińscy do wczoraj jeszcze bywali analfabetami. Nie wydawała uczonych Turcja, a drżały przed nią trzy części świata. Na niczym może nie sprawdza się lepiej samo założenie mojej nauki o cywilizacjach, jak na tym fakcie, że stanowisko nauki jest rozmaite w różnych cywilizacjach. Arabowi nietkniętemu europeizacją, lecz inteligentnemu dano do ręki lunetę i kazano spojrzeć na gwiazdy. Przyjrzawszy się dobrze nocnemu niebu, powiada: dlaczego ludzie Zachodu chcą zawsze wszystko posiąść i wszystko zdobyć? Za naszymi nielicznymi gwiazdami my widzimy Boga, który dla was kryje się za waszymi milionami gwiazd. Znamy nasze krainy, nasze wielbłądy i nasze kobiety. Nadmiar i chwała należą się Bogu. Jeżeli celem mądrości jest dodawać gwiazdę do gwiazdy, to nasza głupota jest bardzo przyjemna. Przenieśmy się do Indii. Brak ścisłości stawia Hindusa poniżej mierności w nauce. Przyswoili sobie, czego nauczyli się od Arabów, a potem od Europejczyków, ale sami nigdy niczego nie wykryli. Wiemy, że o naukach przyrodniczych nie mają pojęcia. A co do nauk humanistycznych? Wśród tysięcy tomów ułożonych przez Hindusów na przestrzeni trzech tysięcy lat nie ma ani jednego, który by zawierał choćby kilka dat historycznych. Co do historii, Hindusi posiadają szczególne zdolności widzenia rzeczy takimi, jakimi one nie są, co zresztą nie jest ich wyłączną specjalnością. Umieją przekręcać fakty, których sami byli świadkami i to w najlepszej wierze. Le Bon nazywa tę właściwość psychologie des formants. Wiadomo, że różnica kilku wieków stanowi w chronologii hinduskiej omyłkę bardzo częstą, a nie najważniejszą. Hindusi zajmują posady na poczcie i na kolejach, prowadzą doskonale lokomotywy, w bankach i finansach olbrzymią większość urzędników stanowią Hindusi. Są wręcz niezdatni do niczego, gdzie potrzeba twórczości i inicjatywy. Naszej nauki nie rozumieją, a poniekąd nią pogardzają. Dla sławnego Rabindranatha Tagore życie oparte na wiedzy jest powierzchowne. Goni za sukcesem, za sprawnością i za dokładnością matematyczną, pozostawiając poza granicami swojej kalkulacji lepsze pierwiastki natury ludzkiej. Rozumieją swoją oryginalną bigoterię, bo trudno za coś innego uważać ich kulty religijne. Hindusowi z cywilizacji bramińskiej wydaje się, że żyje stale w przedsionku bóstwa. Powszechnie przyjęte jest między hinduskimi panditami, czyli uczonymi, jako obojętne, kto rządzi Indiami, bo Hindus zajęty jest wyłącznie sprawami boskimi.
Do jakiego stopnia nie rozumieją cywilizacji łacińskiej i jak dalece różnią się od niej duchowo, znać to z użytego przez Kiplinga powiedzenia, jakie włożył w usta krajowca. Anglicy mówią zawsze prawdę i dlatego my, krajowcy, nie możemy ich zrozumieć. Być może, że poczucie bezsilności zamienia się u nich w pogardę. To samo, co powiedział Tagore, brzmi w języku popularnym jak następuje. Czyliż ja się nie czuję, powiada pandit typu bengalskiego, intelektualnie wyższy od niego dziesięć tysięcy razy? Bo czymże on jest istotnie w porównaniu ze mną? Bykiem. Pandit widzi w Angliku tylko siłę materialną. A tymczasem nas zadziwia w nich właśnie brak sił duchowych. Jakże to odmienność cywilizacji powoduje odmienność kryteriów i miar. Dawno już Le Bon zmierzył ich, że w nauce są zerem, a ich wiedza spekulacją dziecinną, ich zaś dzieła historyczne zbiorem legend absurdalnych, gdzie ani jednej daty i prawdopodobnie ani jednego faktu ściśle określonego. Dydaktycy mają często sposobność twierdzić, że odwrotny bywa stosunek dobrej pamięci i zdolności do samodzielnego myślenia. Pośród Hindusów trafiają się przykłady pamięci zaiste cudownej. W roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym zjawił się w mieście Lucknow pandit imieniem Dhanaraja, ślepiec, który umiał na pamięć sześć milionów trzysta tysięcy siedemset ślok sanskryckich, czyli mniej więcej pięćset tomów. Wiele z tych rzeczy było dotychczas nieznanych, a rękopisów, w których one się znajdują, dotychczas nie odkryto. Dhanaraja, który oczywiście uczył się był ze słuchania, przyswajał sobie przeciętnie po tysiąc ślok dziennie. To też odwołują się do pamięci nawet w najlepszej swej szkole Gurukula, mającej być warownią odrodzenia hinduizmu bramińskiego, lecz warownią urządzoną nowocześnie. Tam językiem wykładowym jest hindi dla wszystkich przedmiotów. Opracowali już kilka podręczników, na razie zaczynają od tłumaczeń i sprawa się ciągle posuwa. Ale reguły gramatyki sanskryckiej obkuwają tam chłopcy na pamięć, nic nie rozumiejąc. Nauczyciele udzielają wyjaśnień, że sanskrytu nie można uczyć sposobem nowożytnym, a uczniowie będą to mieli później, we właściwym czasie wytłumaczone. Uprzedza to źle do zdolności intelektualnych w cywilizacji bramińskiej. Niczym się ich nie ćwiczy, nie ostrzy umysłów. Powiedziano o kobiecie, winna jeno modlić się do Kryszny, myślenie pozostawiając kapłanom. Ale i mężczyznom niewiele wytyczono pola do myślenia.
Przejdźmy do Chin. Zwróćmy uwagę na swoisty szereg ich sztuk wyzwolonych, których jest sześć. Mianowicie ceremonie, muzyka, powożenie, strzelanie z łuku, pisanie i rachunki. Z biegiem wieków pisanie rozwielmożyło się kosztem innych. Wiadomo, że chiński uczony aż do śmierci uczy się sztuki pisania, treść zaś uczonej pisaniny ustalona jest od wieków na wieki. Charakterystyczną jest polemika Ku Hung-minga przeciw angielskiemu sinologowi, a w swoim czasie pastorowi w kantonie Faber zauważył kiedyś, że Chińczycy nie posiadają systematycznej metody naukowego badania. Istnieje jednak klasyczna książka pod tytułem Najwyższe wykształcenie, która w oczach wielu cudzoziemców uczonych uchodzi wprawdzie za zbiór płytkich komunałów, ale przecież ustala porządek, wedle którego winny postępować nauki i badania. Czyż mógł nowoczesny mędrzec chiński lepiej wyrazić, że nawet nie pojmuje, o co chodzi, gdy mowa o metodzie naukowego badania? Tenże sam Ku Hung-ming przyznaje w innym miejscu, co następuje. Ciekawe, że nawet takie słowa europejskie jak logika albo wiedza ścisła nie mają równoznaczników w języku chińskim. Niedostatek ten wyjaśnia zaś w sposób następujący. Chińczycy, tak jak dzieci, żyją sercem i uczuciem. Nie mają zamiłowania do abstrakcyjnych gałęzi wiedzy, po prostu dlatego, że nie mogą znaleźć w nich duszy i uczucia. Faktycznie więc do wszystkiego, czego nie można traktować uczuciowo, na przykład do tablicy i statystyk, Chińczyk czuje niechęć graniczącą z obrzydzeniem. Nieprawdaż jak niemożliwe wzajemne zrozumienie? Dla niego atoli widocznie się to jakoś wiąże, bo inaczej nie byłby tego napisał. A już też to jego chińskie serce. Oto chińską rzemieślniczą nadzwyczajną dokładność tłumaczy tym, że Chińczycy żyją sercem. Logika chińska innymi chadza drogami, a zatem i uczoność też musi być inna. Nauka jest zawisła przede wszystkim od rodzaju cywilizacji. A co do komunałów? Istotnie cała klasyczna chińska nauka i literatura nie wznosi się ponad nie. Przynajmniej tak sądzić się musi, gdyby stosować miary z cywilizacji łacińskiej. Ich wysoka nauka, którą tak się pysznią, jest przetłumaczona na łacinę i składa się z dwustu dwóch wyrazów, a w przekładzie niemieckim daje pięćdziesiąt sześć wierszy i doprawdy nie zawiera dla nas nic szczególnego. Same komunały.
Zajrzyjmy jeszcze do cywilizacji żydowskiej. Żydzi są istotnymi fanatykami, jeśli chodzi o ślęczenie nad książką, a jeden z najwybitniejszych pisarzy żargonowych o patoszu ułożył apoteozę mola książkowego. Ale choć pożerali książki, ugrzęźli w zdolnościach biernych, twórczych nie okazując. Zbyt długo trwały wątpliwości, czy godzi się uprawiać nauki świeckie za przykładem nieżydów i zająć miejsce w nieżydowskim korowodzie. Żyd rozumie dużo i zazwyczaj wielostronnie, ale też niemal wyłącznie dedukcyjnie, a założenie staje się dla niego dogmatem. Pochodzi to z właściwości studiów talmudycznych, na których mózg żydowski się wyćwiczył. To też w rozumowaniu racjonalnym są bardzo biegli, ale też dziwnie bezwzględni. Czynniki cywilizacji żydowskiej, gromadność przede wszystkim, nie sprzyjały oryginalności twórczej, która zawisła jest wszędzie i zawsze od dwóch warunków. A to są silny personalizm, tudzież filozoficzne ujmowanie spraw. Wybitniejsze indywidualizmy powstały w Izraelu tylko pod wpływami nieżydowskimi. Indywidualizm żydowski objawia się li tylko buntowniczo. Największy judofil Anatole Leroy-Beaulieu stwierdził w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku, że są tylko uczeni żydowscy, lecz nie ma nauki żydowskiej. Żadnego systemu naukowego Żydzi nigdy nie wytworzyli. Właściwie jedyną ich nauką jest prawo, lecz filozofia prawa żydowskiego niemożliwa i sam Auerbach musiał się ugiąć przed tą niemożliwością. Dawid Neumark, mimo niesłychanego ogromu erudycji, nie zdołał jednak wykazać nici przewodniej w średniowiecznym żydowskim filozofowaniu. Jedyna żydowska teza filozoficzna to teza sakralna o mesjanizmie żydowskim. Jedno tylko udowodnił Neumark, że znaczną część ideologii żydowskiej da się wyprowadzić z ich rozważań o przymiotach boskich. Ale ani mesjanizm, ani ślęczenie nad atrybutami nie mogą służyć za podstawę naukom. Ani nawet arabskiej nauce w Hiszpanii nie dali nic oryginalnego, a z upadkiem nauki arabskiej upadła też nauka świecka Żydów. To samo zjawisko powtarza się zawsze. Żydzi nabierają kultury umysłowej, gdy otoczenie nieżydowskie rozwinięte jest wysoko, lecz gdzie otoczenie na niskim poziomie, oni również podnoszą się i upadają umysłowo równolegle i równocześnie ze swymi kumami i gojami każdego kraju. Powiedział też o nich tenże wymieniony powyżej judofil, rzekłbyś, że jego izraelowe skrzydła nie mogą się roztwierać same z siebie, że trzeba im pomocy obcej, by się rozwinęły.
Jest tedy cywilizacja żydowska sama przez się niezdatna do wytworzenia nauki pozasakralnej, a gdy Żyd uprawia nauki za wzorem nie-Żydów, odrzydza się zazwyczaj, przynajmniej do pewnego stopnia, a często całkowicie. Od dłuższego czasu należy uwzględnić ten fakt, że nie wszystko zależy od cywilizacji żydowskiej, co od Żyda pochodzi. Stanowisko nauki zależy tedy przede wszystkim od cywilizacji, w której obrębie ona się wykluwa i rozwija, lub też wykluć się nie może. Na sprawy nauki cywilizacja wywiera wpływ stanowczy. Jak to pogodzić z kwestią obiektywizmu nauki bezwzględnością wykrywanych przez nią prawd? Czy to są prawdy naukowe, czy też cywilizacyjne, w szaty nauki przybrane? Zachodzą co do tego stosunki rozmaite, wielorakie. Reguły powszechnej na to nie ma. Rok tysiąc dziewięćset trzydziesty szósty. Feliks Koneczny. Nauka a cywilizacje.